To jest 18. No i patrzysz kilka.
Ale ja tylko pierdnęłam.
Zaczynamy! Wajcha!
Jak ty żeś mógł odlecieć, jak tylko host może ciągnąć za dźwignię?
O.
O co chodzi?
Zmieniłem zasady gry.
No i jeszcze chłop zmienił planetę. Jest osobny slot i pod F masz latarkę.
O, no i git.
To też z modzika, to też z modzika, to dobry modzik jest.
O, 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 o. Duch atakuje, duch atakuje,
O, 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 o.
Hunt, hunt, hunt.
powtarzam, duch.
Hunt, hunt jest. I tu w lewo.
O, mina.
Co?
O!
Kubox? Kubox z dead.
On jeszcze ze sobą mnie chciał chyba zabrać.
Zaczynamy.
Tu góry?
No.
O kurwa! Ty gnoju.
Trzeba szybko.
Oj. O! O! Jak ja to kliknęłam!
O kur...
Co to było? Oj. Marcin? Co ja robię tą ręką? O, ja tańczę! O, o. Bracken. Nie, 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 nie! Czemu ja tańczę? Aaaa! Nie, nie, zostaw mnie, zgubiłam się! Nic nie widzę, gdzie ja jestem! Uj, nie idę tam z powrotem, w piź mam. Idę stąd. Ej! Czy to? Nie. A może? Ej, bez kitu, to Pirate Swap z kodem BJU. Pirate Swap to strona, na której możecie wymieniać, kupować i sprzedawać skiny do CS-a, a z moim kodem BJU otrzymacie aż 35% bonusu przy zasileniu konta pieniędzmi. Metod płatności jest dość dużo, więc raczej nie będzie problemu, jeśli braknie wam dychy do upatrzonego skinka. Ale jak wam nie zabraknie, to nie musicie go zasilać, bo głównie na tej stronie chodzi o wymienianie skinów, więc masz skina, który ci się znudził i zmieniasz na nowego skina. Proste. Wymieniać można wszystko, co CS-owe. Są noże, rękawice, skiny do broni, naklejki, przypinki czy agenci. A dzięki rozbudowanemu systemowi filtrów można rzeczy filtrować. <laughs> Poza wymienianiem jest też opcja natychmiastowej sprzedaży do portfela krypto, gdybyście potrzebowali kasy na już. To jest mega fajny sposób na odświeżenie sobie swojego EQ, więc serdecznie polecam. Przypominam o kodzie BJU i o tym, że w opisie jest link. Bardzo dziękuję sponsorowi tego segmentu, a my wracamy już do filmu.
Monitoring Marson. Ej, żyje? Gdzie ty? Ja pier...
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Na statku. To jest symulator zawału!
I to była ta zabawka!
Nic nie widzę.
No, trzeba zakręcić.
Nie, to ja nic nie widzę.
O.
Duchy!
Co?
Co?
No, w piasku są duchy.
W jakim piasku?
W piasku są duchy.
No tu.
Ty pijany!
Nie no, o, zeszła mina. Tak, znaczy ta mina, co ja mówię.
Gdzie?
<laughs>
Chłopa już tak opętało, że duchy widzi, nie? Właź tu, właź tu, właź na to.
Co to? Dobra.
Tak, to nie jest mina. Ty też.
Teleporter. A ty wejdziesz?
Nara.
No dobra.
Halo?
Halo?
Gdzie jesteś?
Ze ścianą?
Za którą?
Przy wejściu jestem, przy wejściu jestem.
W jakim kurwa wejściu?
Głównym.
Gdzie jest główne wejście?
Przy mnie.
Musisz mnie znaleźć, żeby odkryć, co ja mam.
Ty żyjesz?
<laughs> No.
Już nie.
Jeszcze się zostawi. A przecież ty kurwa w minę wlazłeś.
Nie miałem wyjścia. Nie, to nie była mina. To był teleport.
Teleport jak żeś zginął na naszych oczach.
Ale to w poprzedniej było.
Czelniej, no.
Podchodzę.
<laughs>
Się zajebałem. <laughs> Przepraszam. Ja wylecimy na to samo, więc.
Dobra.
Nieźle.
To drugą stroną musisz, drugą stroną. O, o, o tak!
O, dawaj, dawaj.
Kręcimy, kręcimy.
Dobrze. Woo! Wow!
O, Marcin! <laughs>
Wszyscy żyją?
Tak?
Nic się nie stało.
Sami?
Żyją.
Tam jest działo w mgle, nie wychylajcie, nie wolno.
No właśnie, ale to...
Ja też co.
No co robi teleport? A co to robi? Co robi teleport? O kurwa.
Nie uwierzysz, teleportuję.
Ludzie!
O Jezu.
To jest!
Ludzie!
Co tam?
Tu jest robal i jest taka teleportacja, patrz to.
Ale do czego?
O, wrócił.
Tutaj na górę. Tak?
<laughs>
Wymyśliłem! Jak dobrze was widzieć!
Dobra, a jesteś jeszcze, ale...
Naprawdę! Jak mnie słyszycie, to pomóżcie mi, a jak mnie nie słyszycie, to mnie zabijcie i może tak mi pomożecie.
Uciekaj, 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 Żelek, Żelek, zostawiamy go, bierz lód, zostawiamy go! Bierz lód, idziemy stąd, kurwa.
Dobra, dobra.
Kurwa na łopaty nawet.
Ale romantyczna muzyka.
Jessic! Ja pierdzielę! Ale jest dobrze! Umówicie się ze mną na randkę?
O, no oczywiście, że a zatańczysz ze mną?
No tak!
Dawaj, zatańcz. O, to my na mieście dym.
Kongo to my na mieście dym!
Ty kurwa kupiłeś?
Wziął.
Latarki kurwa i karmę dla kota, o chuj tu chodzi.
Ja pier...
O tak!
Tak, psikaj tego skurwiela.
O, psikaj go!
Ja pierdolę!
Ty,
Pomóżcie, ludzie, ludzie!
No itemy rzuć, już nie żyjesz, daj itemy!
Ja pierdolę! Helikopter! Helikopter! Helikopter jest...
Ale nie tu!
Ej, patrz!
Góry!
Let's go! Klaczuję!
Zajebałem mu!
Co jest?
Tak?
No i położyć te itemy, kurwa, wyrzucę, teraz trzeba po nie iść.
Ja pierdolę.
A co to?
No i wybucha, nie chcesz w to wejść.
Ale kusi!
Ale kusi jak chuj teraz w wodzie.
O, babka! Babka z TikToka!
Dziewczynka, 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 dziewczynka!
Krzyczał coś o jakiejś babce!
Tam dziewczynka stoi!
Gdzie?
Gdzie?
Uciekła! Ja stąd skurwiam.
Dobra, on ma schizofrenię, chodź idziemy.
Ej, słyszysz? Nie!
Ej, dziewczynka.
To nie jest dziewczynka! Gorzej, jesteśmy w ci...
A co to jest?
Musimy uciekać szybko!
Bezpieczeństwo.
Uciekaj szybko!
Proszę, proszę, w lewo, w lewo, w lewo!
Nie mam staminy!
Biegnij, biegnij!
Dziewczynka drugi raz pojawia.
O!
No, czekaj, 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 czekaj!
Nie, spierdalamy!
Ej, chodź!
Gdzie on jest?
Wyskoczył!
Wracaj, kurwa!
Chodź!
Kurwa!
Nie!
Po latarkę szedłem, no!
A żeś narobił, wiesz, kolegę tak zostawić.
Dobra, idziemy, trzeba to działko ominąć. O kurwa!
Dobra.
O nie, Bracken!
Pierdolę!
Flesze, flesze na niego, flesze na niego!
Nie mam flesza! Nie!
Dobra! Omijam driftem biedę!
Nara, kurwa!
Omijam driftem biedę!
Bracken, zostaw mnie! Zostaw mnie! Nie!
Rozstrzelane? Tak.
O kurwa, rumba!
I chuj! A to co to za światełka są?
O! Kur...
<laughs> O kurwa, pierdolę, jak ona mnie złapie tam. Daj mi spokój! Zostaw mnie! Nie!
Let's play a game of Simon Says. Are you ready?
Nie!
Simon says, don't speak. Don't move. Simon says, look up. Dance. I guess I'll have to find a new playmate. Simon says, dance. Simon says, don't move.
Chyba miałeś anulować emotkę. <laughs> Nie, używałam tego.
Omijałem driftem, kurwa, wszystkie te.
<laughs>
No to jest top content, top content. Ej, uwaga!
No.
<laughs> Ole top content, ciur.
Tobie dać, a mi odebrać.
Daj, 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 daj.
Kurwa!
Szybko poszło. <laughs> Wyjebać, nic się nie stało. Sranie.
Patrz tą poduszkę.
O, ma, to jest 18! Kurwa!
No i patrzysz kilka.
Ale ja tylko pierdnęłam.
A da się tego przejść?
Co?
Czy tę grę da się przejść?
Gdzie?
Ogólnie się pytam.
No tu schodami do góry.
Co?
Nokie znalazł.
Ale macie rozmowę dojebaną, nie?
Nokie!
Rozmowa chuja z butem.
<laughs>
A tu się da doskoczyć?
O, kostka, co robi?
Ej!
O kurwa!
<laughs> Weather warning?
Zabieram. O!
Co tu się odpierdala?
Co się dorwało?
Trzeba spierdalać!
Nie wiem.
Szybko!
Gdzie?
Nie!
A! Szkoda chłopa. Ej, ja nie słyszę dźwięków.
Ja też nie. To przez tą pogodę. A nie, ty, fajna pogoda jest.
Bierz wiadro.
Nie wiem, o co chodzi. O kur... Nie jest fajna pogoda!
Bierz wiadro! Mam. Dawaj, dawaj teraz szybko, szybko!
Biegnę! Biegnę! Biegnę!
Z przerwami, kurwa, z przerwami!
Kurwa! Nie, nie powstrzymaj mnie.
Nie jebnie w nas, damy radę.
Nie, nie jebnie, nie jebnie, jest git. O, yeah. <laughs> Ej, Marson, a nie masz może rozwiązania na zbagowaną latarkę?
Jak latareczkę? Jak zblokowaną?
No jak klikam F, to mi nie świeci. I jak klikam Alt, to wyciągamy ją niby.
A naładuj ją!
Bjushee, patrz tutaj. Tu.
Co, gdzie, co?
No tu jest poradnik.
Ustawienia i tam przestaw.
<laughs> A.
O kurwa, nie to.
<laughs> Dzięki.
Spierdalamy stąd.
Wow! To bolało!
Przepraszam! O Jezu!
Oddam ci, chodź tu.
Nie!
Ej, wracaj tu, wracać,
Chodź tu!
Ja pierdolę!
kurwa!
Nie!
Ty jesteś specjalny, nie?
Niespecjalny jak... Wydaje mi się, że to jest 1000 sposobów na śmierć. Zaginiony dom. Pani Foster.
Uuu.
Kurwa.
Ej, to jest szpital psychiatryczny.
No, źle schodzimy.
Zajebiście, wchodzimy.
Ej, po co ty mi przesuwasz?
Kurwa! Nie wchodźcie tam, nie wchodźcie tam, nie wchodźcie tam!
Zrzućcie mnie. Czemu?
Tam jest pająk na wejściu.
Czemu?
Prawdopodobnie już nie żyje.
Kogoś z nami nie ma.
Jest tu wejście?
<laughs> Musi być jeszcze jedno.
Nie ma wejścia?
O, ej, mam wejście chyba! Mam wejście!
Już się wracaj.
Czemu?
Pierdolimy tą planetę, szkoda lutu.
Dobra.
Jest.
Halo, koledzy!
Hasło.
<laughs> W dupę trzęsło!
Hasło podaj. O, hasło, hasło.
O, koń! <laughs>
Nie to.
Ała!
Zapraszamy.
Chrzest bojowy.
Chodź tu!
Daj! O ja pierdolę!
Chodź tu!
No nie!
Chodź tu!
Nie wybiegaj teraz, nie wybiegaj, nie wybiegaj, nie wybiegaj. O nie!
Dobra, jaka jest szansa na to, że znowu będę mieć trzy czaszki? No umówmy się, nieduża, tak? Nie, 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 nie!
Kurwa!
I a, do dupy jest ta maszyna.
1760 na czerwono.
Musi, musi. Jest, Dobra, no przecież grę chyba. Nie stawiaj, nie stawiaj, nie stawiaj!
1500! No czarny! Czekaj, tu na blacie jest 4300.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę!
Ej, a!
O nie!
Chodź tu, co będziesz lądował bez mojej zgody?
Szybko wszyscy do przodu!
Walcz ze mną!
<laughs> Ale groźnie wyglądasz teraz, no.
Oj chuj.
To jest jetpack!
Ja pierdolę.
Ja spierdalam! Yo!
O nie, o nie!
Jak z tym lata, o!
<laughs> Gdzie on jest?
Oficjalnie czas wyruszyć na misję!
Jak panem.
Spierdalamy!
Yo!
Yo!
Oj, rozjebał się!
Kurwa, który to? O chuj!
Co się stało? Halo? Coś mnie goni? Nie widzę nic. Gdzie ja jestem? Co się dzieje? O, odleciał statkiem. A ja co, na zawsze tu zostanę? O!
No.
O, i teraz już nie ma hajsu na jetpacki, a to było piękne.
A ile mam hajsu?
1300.
Jak mieliśmy 4 koła?
No bo plecak jetpack kosztuje 900.
No
Ja pierdolę.
cztery koła poszły się jebać.
Uwaga, tu dziura.
Tiri, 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 tiri.
Ale kurwa, to duża dziura.
Ale dziursko, no. Gigantyczne. Jak tam dojść?
Jak to
No kurwa!
No brawo, brawo, brawo.
<laughs> Ale się topi!
O, znajomo tu.
Mimik, mimik jest.
I to ja się śmiałam, ale beka.
Mimik. Nie, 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 mimik jest, tam jest mimik w pokoju, mimik jest w pokoju. Jest tam po prawej mimik. Uciekamy, nic zrobimy.
Ale bekę mam, ty!
Mamy jak pokonać mimika?
O, o. O, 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 o!
Uciekaj!
<laughs> Dobra, dobra.
To ty?
To ja. Żeś narobił, wiesz, kolegę tak zostawić.
No, to narobił.
<laughs> Jak pasowało!
No i co miałem zrobić? To drugą na zero? Ale nic nie zrobimy.
Nie no, patrz, przyniosłam! 60.
Tutaj musimy zebrać 500 kłoty, albo będziemy w chuju. Mieliśmy 200 coś w środku chyba.
Ej, kurwa, jeszcze, bijemy, bijemy!
Ej, to znowu to, znowu to!
A, daj mi! Dzięki.
O, a on był drugi, nie? A, on nie żyje. Au!
I gdzie on jest? Odczekaj.
Tu leży. A on nie ten, 56 tylko kosztuje.
Idź go zanieść, idź go zanieść. A kurwa, drugi... J, ile przycisk myszy? Kurwa, kliknij J, no!
Ja byłam? Ja byłam.
Ty, może ich tak wyfarmimy po prostu. Oni tam będą latać, to my sobie będziemy farmić te latające.
A my te ptasory zbierać.
Dawaj. O kurwa, ty, jakieś dźwięki.
Oj, coś... No, ej, jakiś ufoludek tu. Ufoludka jakiegoś widziałam. Ej, znowu go widzę, znowu go widzę.
O kurwa, ufo.
U, ja idę stąd chyba, boję się go, boję się go, no.
Też go widzę, nie wiem, co robi. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uciekaj, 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 no statek, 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 statek. Statek i odlatuj, statek i odlatuj.
Jakie kurwa odlatuj?
A co? Czekaj, to nie odlatuj, czemu nie odlatuj? Odlatuj, odlatuj.
Ty żyjesz? Żyjesz.
Żyję.
Ja pierdolę, psy nam się tu wjebały.
No.
Co to było?
Mamy 417 na statku.
A to ile potrzeba?
500.
529.
Czyli kasyno.
No, trzeba. I musi oddać.
To czerwony dajemy?
Ja daję.
No to też dałem, dawaj.
Czerwone, czerwone.
436.
Dobra, to do kasyna.
Ja mam jeszcze jedno, mam jeszcze jedno. Czarne.
Czerwone.
Dobra, Alin na czarne.
Chuj, zero.
Pizza jak chuj.
Czerwone.
To są jeszcze przyciski.
Co jest?
6 dych.
A.
6 dych przycisk. No co, no ryzyk fizyk czarne.
Musi dać, musi dać, musi dać.
Tak! <laughs> Jest! Żyjemy dalej!
800 kłoty teraz.
814!
Ja Będzie trzeba alinować.
Koniec. Nic nie odpala już, Kubox.
Pa!
Cześć, nara.
<laughs>
Elo!